Dzień dobry moi drodzy i kolejny miesiąc przed nami, a zatem czas na spotkanie w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Wrzesień to wyjątkowy miesiąc z uwagi na to, że właśnie we wrześniu, a dokładnie siedemnastego września wchodzimy w nowy rok numerologiczny. Kończymy rok generalnej czwórki i rozpoczynamy rok piątki. W związku z powyższym już teraz zapraszam Was serdecznie na spotkanie w czytaniu na nowy rok numerologiczny. Czytanie zamieszczę siedemnastego września w godzinach wieczornych, myślę, że około godziny dwudziestej. Wówczas również podam informację o możliwości zamawiania czytań indywidualnych, właśnie takich czytań rocznych. Jeżeli ktoś z Was będzie czuł potrzebę, będzie miał ochotę, e, zajrzeć w energię tarota i zainspirować się nimi, już tak, e, takimi wskazówkami kierowanymi indywidualnie tylko i wyłącznie do Was, to oczywiście już teraz serdecznie Was zapraszam. Podczas tego ogólnego czytania właśnie siedemnastego września ogłoszę również małą niespodziankę dla Was, ale jak to na niespodziankę przystało, nic więcej już teraz nie powiem. Kochani, bardzo dziękuję Wam za obecność na moim kanale, za subskrypcje, lajki, komentarze. Po prostu cieszę się, że jesteście ze mną. Oczywiście, jeżeli ktoś już teraz e, czuje potrzebę na jakąś konsultację, czy właśnie takie czytanie prywatne, to zapraszam do kontaktu mailowego. Zawsze pod każdym filmem podaję mój adres mailowy. No dobrze, to tyle tytułem wstępu, a teraz już zabieramy się za czytanie na wrzesień dla wszystkich osób spod znaku wagi. Co dziś przygotowałam? A dziś rozkład w formie krzyża celtyckiego. Użyłam do tego trzech talii. Z pierwszej talii, talii tarota czakralnego, wyrba-, wybrałam energię wiodącą na cały miesiąc dla Was. Główny rozkład to Złoty Polski Tarot, natomiast do dopowiedzeń wybrałam talię Telemy. No to zaczynamy. Co dla wag na wrzesień? Jaka energia wiodąca? Energia świata, meta. To jest energia dużej otwartości na świat. To jest właśnie z jednej strony dotarcie do jakiejś mety, tak? Zakończenie jakiegoś etapu swojego życia i jednocześnie od razu wielkie otwarcie na tą nową drogę. Takie mm, optymistyczne, takie bez lęków, takie po prostu bym powiedziała tak, zakończenie jednego etapu, który był pewnie całkiem niezły, albo mógł być całkiem niezły, natomiast teraz zapragniecie, żeby to jeszcze ulepszyć, poprawić, tak? Czyli żeby z tego dobrego czy całkiem niezłego iść w jeszcze lepsze. To jest po prostu duże otwarcie właśnie się na świat, tak? Takie okno na świat otwarte. Poprzez to, że zamykamy jedną rzecz, otwieramy się na drugą. Co na spodzie talii się pokazało? A na spodzie talii mieliśmy, mamy pazia kielichów, trójka mieczy i karta sprawiedliwości. Czyli do czego ten miesiąc widać, że będzie dobry? Będzie dobry do wejścia z taką e, iskrą, z takim błyskiem, z takim e, wręcz emocjonalną, emocjonalnym zaangażowaniem, e, takimi, taką ekscytacją właśnie w ten, w ten nowy świat, w to otwarcie, w to ulepszenie, w to zakończenie. E, Tutaj też jest taka umiejętność takiego powiedzenia stop temu, co z przeszłości Wam nie służyło. I to widać, to stop, tak, powiedziałabym, widać też tutaj w tej trójce mieczy, bo trójka mieczy mówi o zamknięciu przeszłości, mówi o zgaszeniu jakichś trudnych rzeczy, o e, właśnie pożegnaniu e, być może jakichś tematów, które powodowały w Was jakiś ból, cierpienie, zranienie, tak? I tutaj taka przychodzi świeża, nowa energia, taka otwartość, żeby ten kielich, tak, napełnić wszystkim, co najlepsze, poprzez to właśnie, że zamkniecie to, co w Was trudne, że pozwolicie sobie, tak, ugasić tak do końca już pożar przeszłości i poprzez taką postawę wejdziecie w energię dużego bezpieczeństwa, które będziecie w stanie sobie sami zapewnić, wypracujecie sobie to bezpieczeństwo. Z jednej strony będzie, tak jak mówiłam, ta energia takiej miłości wręcz do siebie, tak? Takich właśnie bardzo pozytywnych uczuć, takich motyli w brzuchu. Z drugiej strony będzie bardzo racjonalne ważenie, co mi się opłaca, a co nie, co warto zostawić za sobą, a co warto w ramach doświadczeń zabrać do budowania przyszłości, tak? Będziecie tutaj też potrafili, czy przyjdzie takie duże bezpieczeństwo formalno-prawne. Będziecie umieli właśnie w sposób taki rozumny zadbać o to bezpieczeństwo, o dopilnowanie wszelkich umów. No dobrze, to jedziemy dalej. Główny rozkład.
Pierwsza energia. Z jaką energią wagi wchodzą do września? Z jaką energią? Król monet, czyli król denarów i trójka kielichów. Z energią dużej stabilizacji, albo powiem tak, albo z energią takiego potencjału do zbudowania gigantycznej stabilności w życiu, tak? To jest król denarów, to jest facet, który naprawdę twardo stąpa po ziemi. On potrafi dbać o swoje bezpieczeństwo materialne, ogólnie o swoją stabilność życiową i materialną, i emocjonalną. On bardzo szanuje pieniądze i ten szacunek do pieniędzy objawia się tym, że on nie trwoni na prawo i lewo tego, tej swojej zdobytej materii. On potrafi o nią zadbać, tak? On potrafi też w sposób bardzo mądry i świadomy w tak właśnie prowadzić też za sobą innych ludzi. I do tego tutaj wyszła trójka kielichów, która mówi właśnie o takiej, ja bym powiedziała, że wchodzicie z energią wręcz takiej zwinności, radości, yy, takiego świętowania, yy, tak jakbyście mieli się ucieszyć z tego, że panujecie nad swoją stabilnością, że yy, zdobywacie takie też poczucie własnej wartości, bo to też daje ogromne poczucie stabilności, tak? Co Was będzie wspierać w tych energiach? A wspierać Was będzie tak, energia wisielca i do tego karta gwiazdy. Ja powiem tak, co Was będzie wspierać w takiej postawie, w utrzymaniu tej postawy? Wyciszenie. To znaczy w tej karcie wisielca widać taką energię głęboko medytacyjną, taką, w której Wy zagłębiacie się w siebie i poszukujecie tej, tej swojej jasnej drogi, tak? Poszukujecie jakichś rozwiązań, czerpiecie wiedzę z własnych doświadczeń. To jest tak, jakbyście właśnie na chwilę mieli wyłączyć się z otoczenia i zagłębić się w wasze potrzeby, w to, co wy potrzebujecie. Do tego jest piękna karta gwiazdy odrodzenia. Takiego właśnie odrodzenia po, tak jak tutaj powiedziałam w karcie mety, zakończenie jakiegoś etapu i wejście do nowego, lepszego. I to odrodzenie, to wejście, to, to, to takie właśnie pójście do gwiazd widać tutaj w tej energii. Ale mm, wy macie właśnie poprzez tą energię medytacyjną, poprzez takie wycofanie się trochę z otoczenia i e, taką mm, autoanalizę, tak? E, poszukać właśnie swojej drogi do gwiazd, takiej, która da wam pełne spełnienie.
Na czym się powinniście stabilizować? Stabilizować. Dziewiątka buław i król denarów. Zobaczcie, król denarów i król denarów był tutaj tą energią na wejściu. Stabilizować się, powiem tak, powinniście się tak nie bać, podjąć się pracy, podjąć właśnie mm, takich być może przez jakiś moment trudnych działań do tego właśnie, żeby jak najbardziej ustabilizować się w tym życiu, żeby do tego kuferka, tak, denar po denarze gromadzić, tak, żeby właśnie tak stabilnie w tym świecie się osadzić poprzez właśnie w pierwszej kolejności poprzez taką tą materię, tak? Jeżeli będziecie czuć się stabilnie materialnie, z automatu będziecie mieć w sobie taką, taki luz, taką lekką energię. Więc tutaj jest namowa do tego, aby podjąć trud, z drugiej strony też umieć doceniać wszystko, co macie w życiu, czyli cieszyć się z najmniejszych rzeczy, z najmniejszych osiągnięć, tak? Bo małymi krokami dochodzi się do wielkich sukcesów. Co odchodzi do przeszłości, czy co warto zostawić za sobą? Karta kochanków i czwórka kielichów. E, powiedziałabym tak, do przeszłości odchodzi jakaś e, współpraca, która to może być współpraca zawodowa, ale równie dobrze to może być e, współpraca taka w związku, tak? E, poprzez którą e, czuliście swego rodzaju takie znużenie, tak? Czyli ja albo, o, jeszcze inaczej ujęłabym, może odchodzi, to nie, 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 niekoniecznie tutaj musi być zakończenie jakiejś współpracy, zakończenie jakiegoś związku, tylko tutaj może odejść taka energia takiego znużenia, takiego, no niby jestem w czymś, ale w zasadzie to nie wiem, czy jest mi tam dobrze, tak mi to trochę może ciąży na emocjach, trochę jest mi obojętne. Tutaj to znużenie, bym powiedziała, żegnamy. Ono odchodzi. Przychodzi tutaj taka jakby nowa iskra poprzez to, że zaczniecie właśnie wyciągać wnioski z przeszłości. No właśnie, patrząc na tą kartę świata, no powiedziałabym właśnie tym etapem, tak, może właśnie będzie pewnego rodzaju znudzenie, tak? I ten etap zostanie zakończony i wy wejdziecie w, w nowy, w jakąś odbudowę, podbudowę. Czego powinniście się nauczyć? Co w głowie mieć? A w głowie mieć królową mieczy I kartę kapłana. Czyli powiem tak, wejść w energię dużej asertywności, w podchodzenia, w podchodzeniu do wszystkiego tak na chłodno, żeby tą swoją jakąś tam nademocjonalność trochę schować do kąta i w sposób bardzo racjonalny, tak, do wszystkiego się zabierać, szukać wiedzy, szukać rozwiązań. Królowa Mieczy jest energią bardzo taką inteligentną, bardzo taką trzeźwo myślącą, tak? Dlaczego macie tak trzeźwo myśleć? Do czego przede wszystkim? Do tego, że to trzeźwe myślenie, to spojrzenie takie trzeźwe na świat poszerzy Wam e, horyzonty, tak? Jakbyście mm, poprzez to zdoby- będziecie zdobywać wiedzę o życiu też, o sobie i to mm, pozwoli Wam inaczej spojrzeć na to swoje dotychczasowe życie, na to swoje postępowanie. Co w najbliższej przyszłości? Uhuhu, a w najbliższej przyszłości, moi drodzy, karta świata i rycerz mieczy. Karta świata jest powtórzeniem energii tej głównej wiodącej. Zobaczcie, naprawdę wrzesień jest doskonałym miesiącem do, do właśnie, do, do otwarcia się, do wyjścia do świata, do otwartości, do optymizmu, do zakończenia pewnego etapu. Patrząc na tego rycerza mieczy, to ja bym powiedziała, powinniście z wielką determinacją, wielką zawziętością iść do świata, tak? Otworzyć się, chcieć ulepszać wszystko, co w tej chwili Was otacza. Nawet jak czujecie się całkiem nieźle, ale właśnie czasem to poczucie takiego bezpieczeństwa, tego komfortu, które dotychczas mamy, ym, jesteśmy tak w tym osadzeni, że czasami nam się nie chce robić nowych kroków, nie chce nam się wychodzić. I generalnie jak się skupimy nad przeanalizowaniem tego, to mamy wrażenie, że w sumie no niby nam jest dobrze, ale już czujemy się właśnie tacy jacyś zniechęceni, znużeni, już yy, taka rutyna nas dopada, tak? I to widać właśnie odchodzi do przeszłości, a wy tutaj z taką determinacją, z, taką, z takim nastawieniem na cel do tej otwartości ruszacie. Jaka taka głęboka wewnętrzna energia będzie Was przez wrzesień prowadzić? No, powiedziałam głęboka wewnętrzna energia i rzeczywiście będzie to głęboka wewnętrzna energia, bo to jest energia kapłanki. A do tego piątka mieczy, czyli Wasza energia wewnętrzna na wrzesień to energia mądrości, energia Osoby, która potrafi korzystać ze swojej intuicji, która kieruje się intuicją, która ma dużą wiedzę, a jak nie ma tej wiedzy, to na pewno jest otwarta na zdobywanie wiedzy. Tutaj też widać dużą samoświadomość. Ta samoświadomość o sobie, o tym, czego wy potrzebujecie. Ta samoświadomość przyjdzie do was, jeżeli właśnie zagłębicie się w tą energię wisielca, tak? Zagłębicie się w siebie, poszukacie w sobie drogi do gwiazd. I tutaj to widać. Widać też takie, bym powiedziała, i namowa też do tego, jeżeli tacy nie jesteście, to na wrzesień tu jest namowa do tego, żeby też tak mm, trochę w tle działać, tak? Nie, nie opowiadać się o wszystkim, tak? Te swoje plany zachować do siebie, nie opowiadać ich świa- im światu, tak? Nie zdradzać ich, tylko działać trochę jakby w samotności, tak? Czy z ekspertami, natomiast nie obwieszczać wszystkiego. I to tutaj widać też wyjście z lenistwa takiego mentalnego. Jeżeli do tej pory nie chciało Wam się jakiejś wiedzy zdobywać, to wrzesień jest dobrym momentem na to, żeby z taką postawą się rozprawić i właśnie zacząć wychodzić z takiego jakiegoś letargu, lęku. O, co jeszcze mi się tutaj skojarzyło, to warto zastanowić się i postarać się nie mylić lęku z intuicją, tak? Tylko zawsze to, co Wam intuicja podpowiada, dobrze szacować w sposób racjonalny, tak? Jakie energie z otoczenia mogą do Was pójść? A z otoczenia, moi drodzy, karta wieży i siódemka mieczy. Yy, powiem tak, z otoczenia pójdzie jakaś konfrontacja. Yy, konfronta- będziecie mogli się z czymś skonfrontować, z czymś, co pozwoli Wam trzeźwo spojrzeć na siebie, trzeźwo spojrzeć na otaczający Was świat, na środowisko, w którym funkcjonujecie, bo siódemka mieczy pokazuje taki spryt, ale pokazuje też takie szczere patrzenie sobie w oczy, żeby nie oszukiwać siebie, tak? Więc z otoczenia pójdzie piękna energia, która z Was zmobilizuje, zmotywuje do tego właśnie, żeby się z czymś odważnie skonfrontować i nie mm, unikać tej konfrontacji poprzez właśnie takie patrzenie na życie w krzywym zwierciadle, tylko spojrzeć racjonalnie, rzeczywiście, jak to wygląda, tak?
Jaka niespodzianka do Was popłynie? A niespodzianką jest Król Mieczy i dziesiątka kielichów. Dla niektórych z Was, bo wiadomo, że to jest czytanie ogólne, więc no niemożliwe, żeby z wszystkimi rezonowało, ale dla niektórych z Was niespodzianką może być jakiś facet, Król Mieczy, który będzie prowadził Was do spełnienia emocjonalnego, da taką pełnię, da możliwość stworzenia takiej fajnej, właśnie szczęśliwej rodzinki. Tutaj to jest pierwsza interpretacja, która mi się nasunęła. Druga to powiem tak, niespodzianką może być Wasza postawa, która wychodzi z takiej nademocjonalności, tylko bardzo tak na trzeźwo potrafi oceniać sytuację i tak w sposób taki właśnie mm, bardzo taki logiczny, rozsądny, na chłodno, o tak bym to powiedziała, na chłodno podchodzi do, do różnych spraw związanych ze swoją rodziną, z takim swoim spełnieniem, tak? Na chłodno to nie znaczy, mm, że należy być jakimś wyrachowanym, tak? I w ogóle y, na drugi plan odsunąć sprawy rodzinne. Nie. Tutaj to spełnienie w tej dziesiątce kielichów widać. Spełnienie, szczęście, radość, taką pełnię emocjonalną, takie właśnie spokojne serce. Tylko y, przyjdzie to poprzez właśnie tako, taką energię Króla Mieczy, czyli taką energię, która z jednej strony y, właśnie może on nie jest bardzo wylewny, tak? Ale potrafi w mądry sposób to swoje bezpieczeństwo, tą stabilność budować, poprzez to, że potrafi odciąć się od czegoś tym mieczem. I co na zwieńczeniu? Jak kończycie ten miesiąc wrzesień? Karta kapłana. Tutaj była też ta, ta karta dopowiedzeniem. Hmm. I karta głupca, karta nowego początku. E, no, kończycie z wielką mądrością, z wielką dojrzałością. Karta kapłana, to bym powiedziała jeszcze z kartą głupca, to jest duży punkt zwrotny jakiś w waszym życiu. Punkt zwrotny, w którym rozpoczynacie coś nowego, robicie pierwszy krok, tak, do tego nowego. Patrząc też tutaj Królowa Mieczy, tu karta rodziny, tutaj też kapłan i król mieczy, to mogę też powiedzieć, że może dla niektórych z Was będzie to tworzenie wartościowego związku.
małżeństwa, zawieranie małżeństwa, czy decyzja o małżeństwie, jakieś właśnie albo przebudowa dotychczasowego związku, tak? I robienie pierwszego kroku po tym takim odrodzeniu, po tym odnowieniu, tak jakby jakiś jeden etap w tej karcie mety, tak? Widać, został zakończony i teraz idziecie do nowego, tak? Karta kapłana jest taką kartą też ważnych wydarzeń, takich uświęconych, takich, mm, które też zapewniają bezpieczeństwo na długi czas. Z jednej strony, jeszcze raz powtórzę, wielkie poszerzenie takich horyzontów swoich mentalnych, tak? Takie szersze spojrzenie na wszystko, odwaga do zrobienia pierwszego kroku w coś. Z drugiej strony, no tak właśnie jakoś mi się tutaj to teraz ułożyło i jak patrzę tak związkowo, takiej właśnie takiego stabilnego związku, który budowany jest w sposób taki bardzo mądry, rozsądny, gdzie wy najpierw dokładnie się obserwujecie, analizujecie, nie podejmujecie żadnych pochopnych decyzji. I ostatecznie ta wiedza, która do Was płynie z tych obserwacji, daje Wam wielkie spełnienie. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia w następnym nagraniu.